Pomoc ofiarom wypadku, unieruchomienie złamanych kończyn czy też w końcu reanimacja nieprzytomnej osoby. Z takimi zadaniami musieli się zmierzyć uczestnicy zawodów z udzielania pierwszej pomocy zorganizowanych przez legionowski oddział Polskiego Czerwonego Krzyża. Odbyły się one w minioną sobotę na miejskim rynku.
Oddział Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Legionowie postanowił wyjść troszeczkę szerzej, przede wszystkim do młodzieży, ale i do ludności w tym momencie Legionowa, żeby pokazać, jak się udziela pierwszej pomocy. Są to zawody dla szkół ponadgimnazjalnych z naszego powiatu.
Wystartowały w nim cztery szkoły: LO imienia Marii Konopnickiej w Legionowie, Liceum Salezjańskie, Liceum Ogólnokształcące z Komornicy i Powiatowy Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Jerzego Siwińskiego w Legionowie. Nie były to drużyny, którym temat pierwszej pomocy był kompletnie obcy.
Ratownicy medyczni jeżdżą do szkół, także honorowi krwiodawcy chodzą do szkół i robią i ćwiczenia, i prelekcje są, także no, młodzież jest przygotowywana.
Najpierw na uczestników zawodów czekał pisemny test, a potem zadania praktyczne. Na początek zawodnicy musieli reanimować nieprzytomnego mężczyznę leżącego w parkowej alejce. Później jako świadkowie wypadku drogowego mieli pomóc jego dwóm uczestnikom, kierowcy i pieszemu. Ten pierwszy ciągle znajdował się w aucie. Młodzież musiała więc najpierw zabezpieczyć miejsce wypadku, a potem opatrzyć mu rozbitą głowę, nałożyć kołnierz, bezpiecznie wyjąć z samochodu i ułożyć w pozycji, w której mógłby czekać na przyjazd karetki. Pieszy miał z kolei złamaną nogę i uraz kręgosłupa. Zadaniem uczniów było usztywnienie złamanej kończyny, nałożenie kołnierza, przełożenie poszkodowanego na nosze ratunkowe i przeniesienie go w bezpieczne miejsce.
Z życia wzięte są takie scenki i zawsze jak stanie się przy nas jakiś wypadek, to zawsze już jesteśmy bardziej doszkoleni, możemy pomóc temu poszkodowanemu, a nie tylko się patrzeć jak niektórzy ludzie, bo na przykład się niektórzy ludzie brzydzą, tak? Albo myślą, że to jest pijany człowiek, a my już jesteśmy doszkoleni w tym.
Zawody wygrali Salezjanie, drugie miejsce zajęli uczniowie z Komornicy, a trzecie licealiści z Konopnickiej. Zawodnicy zgodnie twierdzą, że to nie punkty czy miejsca na podium były tu najważniejsze.
Wydaje mi się, że te zawody są potrzebne takie, żeby doszkolić wszystkich. Także.
I szerzyć tą pierwszą pomoc.
Jak najwięcej ludzi powinno się o tym dowiedzieć, tak żeby pomagali ludziom, a nie przechodzili obok tego obojętnie.
Żeby to nie było tylko takie, powiedzmy, międzyszkolne dla nas, tylko żeby propagować to też dla innych.
To ostatnie w jakimś stopniu już udało się osiągnąć.
Widzę, że w dniu dzisiejszym choć jeden z celów został uzyskany, dlatego że jest wiele osób postronnych, widzów, którzy przychodzą, pytają się, cieszą się, że coś takiego jest. I myślę, że to satysfakcjonuje.
Sama idea bardzo dobra, na pewno. Na pewno bardzo dobra. Wiele osób wie w jakimś stopniu, jak pomóc komuś, natomiast myślę, że głównie to jest strach. Strach, obawa, że zrobi się krzywdę komuś.
Zawody z udzielania pierwszej pomocy mają się odbywać cyklicznie, wiosną w Legionowie, a jesienią na rynku w Serocku. W ich organizację zaangażowali się strażacy z Ochotniczych Straży Pożarnych i ratownicy WOPR. Patronat nad zawodami objął legionowski starosta, który ufundował również nagrody dla zwycięzców.